I już ci się będzie nagrywał.
Siema widzowie, ja jestem nowy na YouTubie, nazywam się Xosiks, ale ja jestem bardzo słabym graczem Minecrafta, więc proszę w komentarzach nie hejtować, że nie umiem grać albo że jestem kidem. Na sam start też chciałbym zaprosić Was do subskrypcji i do lajkowania mojego kanału, żeby wspierać mój kanał. A teraz zapraszam do oglądania, a my będziemy sobie kopać, chodzić, może zabijać jakichś graczy. Po drodze będę wam wszystko opowiadał. Przeteleportowaliśmy się tutaj. Pokopiemy trochę kobla. Ogólnie na myśl o kanale przyszło mi wczoraj, bo ja umiem montować filmy, ale tak sobie pomyślałem, że a może nagram coś na YouTube, a może coś się wybije, może nie. Nie wiem. Obyście mnie polubili, bo ja jestem bardzo miły. Gram w Minecrafta może od miesiąca, więc nie mam jakiegoś dobrego skilla. Pozwiedzamy sobie trochę tutaj. Jeżeli też gracie na anarchia.gg i chcecie dodać mnie do jakiegoś klanu, czy też jesteście mili, tak jak ja, proszę, dodajcie mnie do klanu. Mój nick macie nad klanem właśnie. Ja nie jestem w żadnym klanie jeszcze, ale bardzo chciałbym dołączyć, bo wiecie, ja jestem słabszym graczem, a chciałbym bardzo szybko sformować jakieś fajne itemki, więc wiecie, trochę słabiutko. Ten odcinek pewnie będzie trwał może 5 minut, nie za długo.
Ale żeby was nie nudzić, chciałbym po prostu, żeby widownia była ze mną, jeżeli w ogóle ktoś będzie mnie oglądał. Jestem serio bardzo miły, uprzejmy. Nie zabijam klanowców. Zabijam tylko ludzi, którzy się do mnie teleportują, albo oni chcą mnie zabić. Pamiętajcie moje słowa z teraz. Filmy codziennie o 14 albo o 16. Bo to tak będzie różnie czasem. Czasem będzie wtedy, czasem wtedy. O. Zobaczcie, ja mam nawet dopiero startowy kit. Nie wiem, ile kosztuje obsydian.
60. 128 za 64.
Ja nie zmuszam do subskrybowania kanału, ale chciałbym uzbierać wymarzone 10 tysięcy subskrypcji. Bo moi koledzy nie wierzą mi, że umiem montować filmy i że zdobędę bardzo dużą widownię. Ja tutaj będę codziennie albo co 2 dni. I na pierwszy rzut, jeżeli do jutra uzbieram 1000 dolarów na anarchia.gg, rozdam czek na 1000. Piszcie w komentarzu, kto by chciał wziąć udział. <clears throat> Ja na kole fortuny wylosuję oraz rozdam 1000 dolców. Widzimy się jutro albo za 2 dni. Cześć!